Co ty tu robisz?
Uciekam ze szpitala specjalnie dla ciebie.
Zwariowałeś?
Lekarz ponownie mnie zbadał i powiedział, że nic mi nie dolega, więc jestem. Poza tym jak mógłbym spędzić ten nowy rok bez ciebie?
Chodź do środka, bo nie dość, że masz rozbitą głowę, to jeszcze się przeziębisz.
Czek, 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 czek. Natalka, może byśmy gdzieś poszli, co? Ja wiem, że klub nie wchodzi w grę, ale mój znajomy robi domówkę, więc może byśmy się tam wybrali?
Franek, słuchaj, czy może, tak myślałam, moglibyśmy spędzić ten wieczór z twoją mamą? Ja po prostu rozmawiałam z nią po wyjściu ze szpitala i wiem, że dzisiaj będzie siedziała sama, więc może...
Dla ciebie wszystko. Jak chcesz spędzić Sylwestra z moją mamą, proszę bardzo.